W związku ze zbliżającym się świętem powinno paść pytanie, co należy odpuścić. Więc zobaczymy, jaka rada jest od Wszechświata dla Ciebie. Co Ty powinieneś odpuścić, żeby poprawiły się Twoje relacje z innymi ludźmi. Wybierz jedną kartę, a ja zobaczę, co ona kryje, która Cię przyciąga. Jeżeli wybrałeś po lewej kartę, to jest Królowa Buław. Buławy symbolizują siłę, szczególnie królowa, charyzmę, osobowość, pewność siebie, pasję. Brzmi fajnie, ale w kontekście tego, co powinieneś odpuścić, może to oznaczać, że trzymasz się kurczowo potrzeby kontrolowania. I teraz tak, może kontrolujesz kogoś, komu to nie leży, przeszkadza, tak? Może kontrolujesz każdą sytuację. Może jesteś osobą kontrolującą, a może ktoś tak odbiera. Co może oczywiście prowadzić do niecierpliwości, arogancji, zbytniego skupiania się na sobie, to jest egocentryzm. Powinnaś, powinieneś odpuścić potrzebę bycia zawsze w centrum uwagi i pozwolić innym na przyjęcie inicjatywy. Może jakaś osoba czuje się przytłoczona Twoją energią, Twoją pewnością siebie, Twoją charyzmą. Może to jest w pracy, może w domu, może wśród znajomych. Jak wchodzisz, to czuć Twoją energię. Może inni są, czują się niezauważeni. Dlatego zastanów się, co tutaj należałoby odpuścić. Jeżeli wybrałeś kartę po prawej stronie, to zobaczymy, co tutaj się kryje. Dziewiątka denarów. Jeśli chodzi o odpuszczenie, dziewiątka denarów oznacza niezależność finansową, samowystarczalność, cieszenie się luksusem. Sam luksus na tej karcie. Ale rada, by odpuścić, może wskazywać, że zbyt mocno koncentrujesz się na gromadzeniu dóbr materialnych, zapominając na przykład o głębszych uczuciach, głębszych relacjach międzyludzkich lub nawet rozwoju duchowym. Możliwe, że Twoja samowystarczalność przerodziła się w izolację, a luksus, którym się otaczasz, staje się ważniejszy niż kontakt ze znajomymi. Więc należy odpuścić przekonanie, że szczęście i bezpieczeństwo zależy wyłącznie od stanu posiadania i niezależności materialnej. Pozdrawiam.